Dzień dobry wszystkim w sobotni poranek. Jest zimno, pewnie gdzieś z osiem siedem stopni. No ale tak to już jest, bo przecież już jesień. Dzisiaj rano tutaj jest taki luk, ale tak jeszcze dopowiem, taki jakby p, p, większej, szerszej perspektywy na tą północno-wschodnią część mojego ogrodu, czyli tą najbardziej zasłoniętą, najbardziej chłodną, gdzie dociera najmniej słońca z, spod miejsca, gdzie stawiam auto. I no tutaj jednak musiałam coś pogłówkować, żeby posadzić takie rośliny, które tu przetrwają, bo jest tutaj, tak jak powiedziałam, najmniej słońca i jest tu najchłodniej. Coś tu jednak żyje. Na przykład tutaj rosną liliowce, oczywiście przekwitły, też starzec dał radę. Oczywiście odrodziły się paprocie, które zostały wcześniej zjedzone przez prawdopodobnie ślimaki i ścięłam je do zera i odrosły. Również jakaś jedna hortensja daje radę, chociaż jest tu bardzo duży cień i z tych oczywiście bukietowych. Natomiast nawet zaczyna kwitnąć, kwitnąć irga, znaczy nie kwitnąć, tylko już ma owoce. Co? Natomiast dzisiaj chciałabym, ponieważ jest jesień, chciałabym powiedzieć to o tym, co jest bardzo związane z jesienią, czyli co teraz ma owoce. Nie rozumiem przez to tylko owoce jadalne, ale w szerszym aspekcie tylko y, wszystkie, które, które nasze rośliny wydają, czyli y, również te, które są jedzone przez ptaki czy inne zwierzęta. Jest tego całkiem dużo, a to jest y, dla mnie ważne też. Natomiast y, chcę przez to po prostu pokazać, że nawet w ogrodzie, który jest tak mały i tak kompaktowy jak mój, który przecież można no dziesięć kroków wzdłuż i wszerz przejść, też można zasadzić nie tylko to, co można samemu zjeść, ale też i właśnie dać pożywienie dla mm, różnej zwierzyny, czy mamy florę i faunę. U nas na przykład tu w okolicy jest dużo ptaszków, na pewno wróble, dzwońce, czasem sroki, czy pewnie i inne, których jeszcze nie wypatrzyłam. Natomiast oczywiście pominąwszy liczne owady, w tym ślimole, które zjadają co popadnie. Na przykład tutaj zrobię taką dygresję. O, mam pełno liści w ogrodzie wyjedzonych w taki sposób. No tak wysoko to chyba nie ślimak, myślę, że bardziej może jakiś opuchlak, może ktoś ma pomysł, co to może być, ale mnóstwo moich y, liści, za wyjątkiem może może róży pomarszczonej i chociaż nawet ona, na niej są takie ząbki na liściach, może z wyjątkiem bardziej irgi. Prawie wszystko jest takie poząbkowane, no i tej robini szczeciniastej, która jest po prostu na tyle wysoko ma te liście, że pewnie tam te gady nie doszły, gady, czyli, czyli owady. Bo myślę, że to może być opuchlak, ale, ale może ktoś ma inny pomysł. I także ile tutaj znajdziemy na szybciutko poranną porą owoców. Owoc pierwszy dojrzewa irga. Ja mam tu kilka odmian, na pewno jest Dilza, irga szwedzka, irga rozesłana, to, to jest druga odmiana irgi. Tutaj też mamy owoc, czyli numer jeden owoce irgi. Numer dwa <clears throat> to, to jest ostrokrzew. Mam dwa odmiany ostrokrzewu. Ten klasyczny z ciemnym liściem i ten z obrzeżonymi srebrnymi. Owocuje, widzę ten klasyczny, a tu nawet jest jeden kwiatek. To jest, są krzewy zimozielone. I one właśnie też dają taki ładny tu kolor od owoców, czyli mamy irgę i mamy, i mamy ostrokrzew, czyli to są już dwa. Idziemy dalej, tam widać drugie kwitnienie mojej budlei, z czego bardzo się cieszę. I co tu mamy? Numer trzy. Numer trzy, to wejdę trochę tu w gąszcz. To są owoce pigwowca. Już pokażę. Strasznie lubię, jak się na jesieni tak właśnie tutaj rzucą zielenią. Mam dwa takie małe krzaczki, tam może dojdę zaraz do drugiego, ale to jest właśnie pierwszy. Tu, tu, mam, tu mamy numer trzy. Z owoców dalej numer cztery to oczywiście są owoce róży pomarszczonej. Ona jeszcze kwitnie, niektóre z nich jeszcze kwitną, ale równocześnie mają owoce. I to jest właśnie piękne. Tam zaraz dojdę z drugiej strony. Mam tu kilka tych okazów. Tutaj przekwitnięta piwonia. Bardzo fajnie lubię wygląd tych jej liści na jesieni. Tak mnie jakoś, nie wiem, dodają mi dobrego nastroju, bo są takie jaśniejsze, wpadające w żółć. Yy, czyli mamy tak, jeden, dwa, trzy, to jest czwarty owoc. Dalej tutaj inna odmiana róży. To jest z róż pomarszczonych też yy, pewnie Rotesmer. I muszę tu wejść w gąszcz, żeby coś pokazać. Koło drzewa truskawkowego. Drzewka truskawkowego pokażę. To są kwiaty, ale ono oczywiście nie ma szansy tutaj zaowocować, bo już się robi za zimno. To jest egzotyczna roślina, a i wejdę w gąszcz, żeby coś pokazać. Numer piąty.
Nie wiem, czy ktoś wie, co to jest, bo część ludzi na pewno wie. To jest, to są owoce konwalii. Konwalii majowej, która właśnie teraz ma takie czerwone, fajne kuleczki. Bardzo fajne, też dodają tutaj kolor. Czy tu ma, mamy, tu dochodzę do następnego numeru, czyli mieliśmy jedynkę irga, dwójkę ostrokrzew, trójkę ym, pigwowce, a tu pokażę jeszcze y, drugi pigwowiec. Trójkę pigwowce, czwórkę róża pomarszczona, piątka konwalia, szóstka oczywiście ogniki. Uwielbiam te krzewy. U nas we Wrocławiu jest ich bardzo dużo. Naprawdę są przepiękne o tej porze roku, w różnych kolorach czerwonych. To jest akurat pomarańczowy. Mam też żółty, zaraz pokażę. Natomiast we Wrocławiu widzę, że część na przykład instytucji robi z nich na przykład przy szkołach, czy przy, też przy jakichś mieszka- punktach, gdzie mieszkają ludzie, przy na przykład domach wielorodzinnych też są jako żywopłot po prostu cięte i też owocują właśnie. Także na szóstce są dwie odmiany ogników. Tu mam też znowu właśnie pomarańczowe i żółte. Żółte szczególnie lubię, bo nie wiem, czy się wszyscy ze mną zgodzą, ale myślę, że żółty kolor na jesieni, kiedy robi się tak smutno trochę, ten żółty kolor rozjaśnia otoczenie i też, i też tak można powiedzieć działa pozytywnie na naszą psychikę. Także ponapawam się chwilę. A jakiś samolot leci. I co jeszcze pozytywne, cokolwiek obżera moje liście, to nie obżera ostrokrzewów, znaczy, przepraszam, kilka jest takich liści zniszczonych, ale większość nie, bo pewnie one mają też kolce, pamiętajmy o tym i pewnie dlatego cokolwiek to jest, to nie weszło tutaj. Czyli mieliśmy tak, mieliśmy jedynkę irgę, dwójkę ostrokrzew, trójkę te owoce pigwowca, czwórkę różę, piątkę konwalię, szóstkę ogniki i zastanawiam się, czy coś jeszcze mam. Szóstkę, szóstkę, no oczywiście, że mam. Tutaj pierwsze wsadzone cebule, powiem o tym innym razem. Na siódemce mój ulubiony rokitnik. Skubniemy. Specyficzny smak, ale ja go lubię. Zwłaszcza tak z krzaczka. Niektórym może się kojarzyć ze starą skarpetą, ale jak ktoś pił sok z rokitnika, to wie, o co chodzi. Jakkolwiek jest bardzo zdrowy, ma dużo witaminy C, kwaskowy. Przecudnie wyglądają na jesieni.
I u mnie są dzisiaj na siódemce. I oczywiście no jeszcze są na ósemce owoce, no, wa-, warzywa, <laughs> prawda, ale też zaliczę do tej grupy, bo je jemy. I oczywiście jest już zimno, więc te pomidorki nie dojrzewają tak fajnie. Być może tą resztkę trzeba będzie już położyć w domu, żeby dojrzały. Ja tu przycięłam trochę bujne liście, bo już były, były takie uschnięte, można powiedzieć, także żeby doświetlić trochę te pozostałe. Natomiast na dziewiątce będzie wejście w mój gąszcz, ponieważ na dziewiątce będą winorośle, a jest ich tutaj już resztka i o, proszę. To jest winorośl, to jest drugi jeszcze taki owoc. Jeszcze troszkę ich jest. To jest winorośl, mówiłam już kilkakrotnie o tym, winorośl Zilga w moim ogrodzie malutkim, kompaktowym, tu przy ścianie, na czarnej agrowłókninie, na włókninie zawieszonej jakby, która chłonie ciepło, moim zdaniem, właśnie wyrosły te dwie odmiany winorośli, bo to jest w trzecim sezonie one są teraz. One nie bardzo, wszystkie in-, inne odmiany nie bardzo chciały rosnąć. Ja posadziłam tutaj wiele innych, ale ostatecznie przeżyły tylko te dwie i najbardziej rozrosła się ta, czyli Zilga. A Lilę już zjadłam. Lila miała zielone y, owoce i była też bardzo pyszna i bardzo duże kiście. To pokazywałam gdzieś kiedyś indziej. Gdzieś z tydzień temu może się skończyła. Y, I to jest pożywienie nie tylko dla mnie, ale również dla zwierząt. Tutaj też chciałam pokazać, że na takiej bardziej cienistej stronie, o dziwo, również zaowocowały też i ogniki, co uważam za sukces, ponieważ tutaj jest taki bardziej cienisty kątek. I tu w kilku miejscach też się udało, też tam z tyłu jakaś irga. I tu, a tutaj naprawdę jest duży gąszcz, więc i bardzo już północna zasłonięta strona. Tu jeszcze przejdę mimo róż. Także też przy większym cieniu czasem sobie dają radę, chociaż te owoce są tam mniejsze. No i tyle. Myślałam, że dobrnę do dziesiątki, ale nie widzę nic na numerze dziesiątym, co bym mogła omówić, bo maliny u mnie nie wypaliły, to znaczy przeżyły tylko dwa krzaczki i dopiero tak o się prezentują, więc szukam, ale nic tu więcej nie znajduję. Obrócę się dookoła, co tu jeszcze mogłabym pokazać. Myślałam, że jeszcze będą owoce wilczydełka, czyli wawrzynka, ale właśnie już ich nie ma, czyli pewnie zjadły je Nasze wróbelki. Tutaj pokażę tylko, jak teraz o tej porze roku wygląda wawrzynek wilczydełko. On rośnie na kamyczkach. Myślę, że to lubi, bo on pochodzi przecież z gór. Już, już liście praktycznie albo opadły, albo są żółte. Natomiast wynika, że w moim ogrodzie malutkim, kompaktowym, ale zawsze coś tam się uda, żeby jakiś owoc był o różnych porach roku, bo w innych porach też jest coś innego, bo przecież niedawno zjadłam gruszkę jeszcze. No, no do dziesiątki ewentualnie mogę jeszcze tą gruszkę dołączyć, bo zjadłam ją dosłownie chyba wczoraj. I tutaj jest grusza, tylko sprawdzę, to jest tak, karłowa konferencja. Niestety pojedyncze liście z zarazą, ale, ale usuwam je i, czas, i na razie to pomaga. I w tym roku miała chyba cztery owoce. Dobrze, niech będzie na dziesiątce, bo dosłownie tydzień temu <laughs> ostatni owoc, więc możemy zaliczyć. Także wcześniej oczywiście bardzo owocowała mi też moja ulubiona tutaj morwa, więc zawsze nawet w takim małym ogrodzie coś tam można wykombinować. A przecież pomidorki mam też w donicach, także na mały ogród donice to nie jest zły pomysł. To oczywiście nie jest mój autorski pomysł, to są wzorce z, z ogrodów angielskich, które gdzieś tam podpatruję. Oglądam trochę tych programów czasami, jak mam chwilę, czy robiąc coś w domu, na przykład Gardener's World, no jak mi się uda. W każdym bądź razie yy, zakończę widokiem tej mojej ulubionej winorośli, yy, czyli owoców yy, zilgi. Smacznego dla mnie. Pozdrawiam wszystkich, życzę dobrego dnia i yy, jeszcze pewnie będę kombinować, co tu dosadzić, żeby jeszcze jakieś inne owoce były w moim małym, kompaktowym ogródeczku, ale uważam, że to fajny pomysł, żeby zaprosić tą przyrodę do nas, w sensie nie tylko właśnie florę, ale też i faunę. Przecież nie żyjemy sami na kuli ziemskiej. Są też inne żyjątka. Nie mówię o tych, co nam zjadają, <laughs> na przykład tych właśnie o puchlakach czy ślimakach, ale niektóre przecież spełniają dobrą rolę w ekosystemie, więc powinniśmy też i trochę dla nich i zdobyć, i trochę dla nas coś tam zawsze dosadzić. Także pozdrawiam wszystkich i życzę dobrego.